Dowódcy, niewyjaśnione zajścia w Mirnym nie ustają. Poprzednim razem bohaterstwo i odwaga naszych towarzyszy pomogła nam uzyskać ważne informacje o Mirnym i Nieśmiertelnym. Nowa operacja rozpocznie się już wkrótce. Nosi kryptonim Nadzieja. Będzie trudno, ale wierzymy w naszych dowódców. Nadszedł czas, aby dopaść Nieśmiertelnego.
Znajdujemy się w odpowiedniej fazie.
Obszar jest ograniczony. On gdzieś tu jest. Zgłoście się, jak tylko go zobaczycie.
Nieśmiertelny w polu widzenia zbliża się do nas.
Nie zbliżajcie się za bardzo. Jego aura jest aktywna.
Trafił jednego z naszych! Odpowiedzieć ogniem! Pancerz jest zbyt gruby. Nie możemy go przebić.
Nie przestawajcie. Mamy podstawy, żeby przypuszczać, że jest podatny na ataki.
Przebicie! Obok wieżyczki znajduje się słaby punkt. Strzelać bez rozkazu!
Dowódco, niedaleko was zauważono grupę nieprzyjaciół.
Skupcie się na głównym celu. Nieśmiertelny został trafiony. Powtarzam, został trafiony! Dobra robota, chłopaki. Udało się. Ruszam do domu. Przerwać misję. On powraca.
To pierwsza grupa, która zaatakowała Nieśmiertelnego. Straciliśmy z nią łączność, ale ich odwaga nauczyła nas, że można go uszkodzić, a więc i zniszczyć. Nie będzie to jednak łatwe zadanie. Wasza misja jest bardziej wymagająca niż kiedykolwiek. Otrzymacie sześć wyjątkowych pojazdów. Trzy są dostępne od razu. Dostęp do pozostałych uzyskacie po pewnym czasie. Szybki i zwinny szerszeń. Niebezpieczny i wszechstronny Cerber. Wytrzymały podwójny z dwoma działami. Grenadier z automatycznie ładowaną haubicą. Twardy i niepowstrzymany Malachit. Oraz Legio Ferrata, połączenie mobilności i siły ognia. Każdy z pojazdów można wyposażyć w trzy z siedmiu specjalnych materiałów eksploatacyjnych, które dzielą się na drużynowe i osobiste. Zanim je zastosujecie, zastanówcie się nad swoim stylem walki. Jeśli wybierzecie otwartą konfrontację, rozważcie użycie napraw awaryjnych i tarczy energii, aby znacznie ułatwić sobie przetrwanie. Jeśli pojazd jest szybki i ma autoładowanie, połączenie tarczy energii i w gotowości pomoże wam zaatakować tyły wroga i mocno go uszkodzić, samemu pozostając bez szwanku. Przyjrzyjcie się materiałom eksploatacyjnym i łączcie je ze sobą. W ten sposób zwiększycie skuteczność pojazdu i zapewnicie sobie więcej opcji taktycznych.
Przed bitwą można utworzyć pluton z maksymalnie pięciu graczy, ale nawet dla niego wycieczka do Mirnego nie będzie łatwizną. Wszystko będzie zależało od poziomu trudności misji. Są trzy: niski, średni i wysoki. Misję na kolejnym poziomie można rozpocząć dopiero po ukończeniu poprzedzającego go etapu. Niski poziom trudności pomoże wam na początek zrozumieć reguły świata, w którym się znaleźliście. Rozgrywka będzie miała trzy fazy, niezbyt trudne, ale nie będzie można pokonać nieśmiertelnego. Będziecie musieli unikać konfrontacji z nim, a pomoże wam w tym specjalny znacznik, który poinformuje o jego przybyciu. Kolejne poziomy trudności zawierać będą dodatkową czwartą fazę, w której będzie można uderzyć w nieśmiertelnego. Aby go uszkodzić, strzelajcie w jego wyróżnione słabe punkty lub użyjcie pomocnych w ataku materiałów eksploatacyjnych. Droga do czwartej fazy nie będzie jednak łatwa. Z każdym przejściem pogorszy się widoczność, a spotkania z przeciwnikiem staną się trudniejsze. Dlatego też musicie poznać swoich wrogów. To oni stanowią główne źródło mirium, czyli substancji, która pozwala przenosić się między fazami. Strażnicy, najliczniejsi mieszkańcy Mirnego. Alfy, rzadkie i niebezpieczne pojazdy, trafiają rzadko, ale boleśnie. Komary, zakopane czołgi, które atakują, gdy znajdujecie się w ich polu widzenia. Łowcy, cienie, które zawsze znajdują się za wami. Jeże to samobieżne miny, są bardzo zdeterminowane. Wybuchną, gdy tylko zbliżą się do waszych czołgów. Jeże alfa, podobne do tych zwykłych, ale zawierają też niespodziankę. Po zniszczeniu rozdzielają się na dwa standardowe jeże. Króliki. Zawierają mnóstwo mirium, ale najpierw trzeba je złapać. Aby awansować do kolejnej fazy, trzeba zebrać wymaganą ilość mirium przed upływem czasu. Znajdziecie je we wrakach przeciwników. Czasami można też uzyskać alternatywną amunicję lub kulę naprawiającą pojazdy. Po zebraniu mirium należy dostarczyć je do Magnusa. To specjalny kolektor, który zawsze będzie oznaczony na mapie. Gdy się zapełni, drużyna musi zebrać się wokół niego przed upływem czasu, aby przenieść się do kolejnej fazy. Kto nie zdąży, zostanie zniszczony. To niezwykle ważne. To dlatego, że w każdej kolejnej fazie wasze pojazdy otrzymają losowe premie, które zwiększą ich skuteczność w boju. Więc nawet jeśli możecie odzyskać swój pojazd, spróbujcie nie dać się zniszczyć, aby nie stracić premii i zgromadzonego mirium. Zachowajcie ostrożność, rozwijajcie swoją siłę i ułatwcie sobie walkę z nieśmiertelnym. Nigdy nie podróżujcie w pojedynkę. W ten sposób albo osłabicie swoją drużynę w walce z niebezpiecznym przeciwnikiem, albo po prostu dacie się zniszczyć. Niebezpieczeństwu można sprostać tylko razem, jako drużyna.
Operacja Mirny Nadzieja to nie tylko bitwa, ale również historia. Aby ukończyć niektóre fazy na różnych poziomach trudności, trzeba odblokować serię wydarzeń wyjaśniających przyczyny, które sprawiły, że nieśmiertelny stał się podatny na ataki. Każda część historii znajduje się na jednej z ośmiu zaszyfrowanych szpul. Aby je odszyfrować, potrzebujecie specjalnych kluczy, które otrzymacie za grę w tym trybie. Ich liczba zależy od działań w bitwie i poziomu trudności. Im będzie wyższy, tym więcej kluczy otrzymacie. Możecie wybrać część historii, którą odszyfrujecie i za którą otrzymacie nagrody. Pozostałych kluczy możecie użyć do zakupu specjalnych naklejek. Stworzono je na podstawie szkiców dowódców z pierwszej grupy, która odwiedziła Mirny trzynaście. W uznaniu waszego bohaterstwa i odwagi otrzymacie też specjalną odznakę i medal. Główną nagrodą za odszyfrowanie wszystkich ośmiu szpul i odtworzenie historii będzie czołg ciężki zdobyczny King Tiger siódmego poziomu z wyjątkowym stylem trzy D. To przerażająca wersja tego słynnego pojazdu. Ponadto możecie nabyć tematyczne style trzy D dla pojazdów Manticore, I S siedem i Leopard jeden za złoto w kliencie gry. Tajemniczy wygląd ze złowieszczym czerwonym reflektorem dobrze oddaje atmosferę Mirnego trzynaście. Powróciliście do Mirnego. Wasza misja polega nie tylko na tym, aby przetrwać, ale również zmierzyć się z nieśmiertelnym. Stańcie się łowcami. Współpracujcie. Wspierajcie się nawzajem i nie okazujcie strachu. Główny wróg już przybył i jest gotowy na bitwę. Pytanie brzmi, czy wy także?